Cześć wszystkim, witam was w drugim odcinku z Prince of Persia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. I jak widać, muszę znowu zapierniczać od pierwszego poziomu, ale już was to nie będzie dotyczyć, bo wznowię jak przejdę do drugiego poziomu, wiadomo. I tak będę musiał pewnie parę razy. Już widać, w czym będzie ta gra chyba najtrudniejsza. Dobra, wznowałem jeszcze w pierwszym poziomie, ponieważ zauważyłem mm, kilka dosyć ciekawych rzeczy. O, akurat mi się zamknęła ta brama. A, sęk ogólnie w tym, że jeżeli się coś stanie na poziomie, że na przykład spadają gdzieś kładki na jakiejś powierzchni, to wtedy się rusza wszystko. I właśnie mm, gdzieś tutaj to zaobserwowałem. O, właśnie w tym miejscu. Było tutaj coś takiego, że jak ta kładka od góry spadła, to ta na dole się poruszyła tak o, sama z siebie. O, widzicie? Spadłem z tej platformy i nagle coś. Więc sprawdzamy. O, pięknie. A i spotionek tutaj jest, który mi tylko przywrócił zdrowie. Dobra, a ja chcę w takim razie zobaczyć, co jest tam dalej po, po prawej stronie. Ha. Są kolce, ale być może dałoby radę do nich normalnie zejść? Dałoby. I czy coś ciekawego mnie tu spotka? Być może po prawej stronie? Nie, tylko szkielet. Jakbym jakimś cudem tu przeżył, to by pewnie... To bym pewnie mógł tędy wrócić, tak zakładam. Ale jako że tam jest szkielet, to raczej nas e, powinno to ostrzec. Przed tymi klocami pewnie. E, tak. I oprócz tego zauważyłem, że w sumie to mógłbym popróbować na kilku różnych poziomach sprawdzać właśnie to, czy nie ma takich platform być może nade mną, ponieważ w końcu wcześniej odkryliśmy, że mm, tam po... Oj. Że tam po lewej stronie, jak się wspięło trochę wyżej, no to tam był ten potion jakby stojący znikąd, więc być może... Oj. Tutaj to jest. Tylko właśnie jakby to teraz poruszyć, żeby jednocześnie się O, super, udało się. I co, coś tam będzie ciekawego? Są kolce. I można jakby przejść. Dobra, to ja w takim razie najpierw pójdę tutaj na lewo. Bo tutaj zakładam właśnie, że zaraz tego potiona może znajdę. Kurczę, to będę musiał w takim razie bardziej się przyglądać. O, widzicie? Cyk, cyk. O, nic mi ten potem nie dał. Tylko zdrowie. No, czyli wychodzi na to, że pierwszy poziom faktycznie miał przed nami jakieś sekrety. Ale dużo nam to nie odsłoniło w sumie. <laughs> Ale przynajmniej wiemy, że coś w tej grze faktycznie takiego jest. Jak sekretne pomieszczenia i pewnie będę się starał w kolejnych poziomach też sprawdzać, czy czegoś takiego nie ma. I założę się, że tu też jest gdzieś kładka. Czy nie? Nie ma? Nie wiem. Wydawało mi się, że był jeszcze jeden moment, gdzie mógłbym sprawdzić właśnie, czy gdzieś taka kładka jest. Był plan, że niby drugi poziom, a tu ja w pierwszym jeszcze się męczę. Dobra. Najpierw blok, a dopiero potem strzał. Łatwizna. I domyślam się, że... O, a to ciekawostka. Są otwarte drzwi. A tam kolejny potion, który pewnie znowu mi nic nie da, tylko jakieś zdrowie po prostu. A, i tu jest właśnie chyba ta składka, co spadła wcześniej. No i już jesteśmy w znajomym miejscu, super. No to lecimy szybko do strażnika, a i obczajamy drugi poziom, bo już nie ma co. Nie ma w tym poziomie już nic ciekawego dla nas. No dawaj. W sumie mógłby nie czekać na obronę, bo czasem on się już tak blisko zbliża, że nie trzeba czekać na cokolwiek. Dobra, dziękuję za drzwi. Nawet nie musiałem się wspinać tutaj chyba. No, przejdźmy już. Nie ma co czasu tracić. Nasza księżniczka tam czeka na nas cały czas. A czasu już niewiele. Nie, te pięćdziesiąt jeden minut to jest prawie nic nie warte. Dopiero jak już zacznie się zapisywanie gry, to dopiero.
A tak przez pierwsze trzy poziomy to, to nie takie bardzo ważne. No i super. Dobra, widzę, że tutaj po prawej mógłbym się spodziewać, że z góry jest jakaś pułapka, ale pewnie nie zapamiętam tego na dłużej. O! Tam jest jakiś gościu. Eee, czy ja jestem... Czy ja mógłbym do niego jakby... O! Podejść? No dawaj. A <gasps> to ci ciekawostka. Ej, mogę go... Kurczę. No bo on mnie spycha tam do przepaści, więc... O, jeszcze jeden strzał. Dobra, trzeba trochę szybciej strzelić. Aj, nasze zdrowie jest niezbyt w dobrej pozycji. Hmm. Dobra, to ja może najpierw sprawdzę, co nas tutaj czeka na dole. Coś ciekawego może będzie, czy tylko przepaść? Tylko przepaść. Hmm. I akurat... Co jest grane? No nie! Widzę, że nasz księciunio Persji nie jest w stanie się chyba zbyt długo trzymać krawędzi. To jeszcze tak sprawdzę dla upewnienia się. No bo halo, nacisnąłem strzałkę w górę, więc nie mógł się już wspiąć? Czy coś? Ale głupota. No i w sumie to się chyba już nie wydostanę stąd, więc niech mnie już to zabije, czy coś. To mnie nie zabije, czy co? <laughs> Ty, mogę się w ogóle zabić? Czy nie? No, w końcu. Wrócę, jak będzie znowu walka z tym strażnikiem drugim. Dobra, nie było tematu. Widzę, że jak umrę w drugim poziomie, to zaczynam od początku drugiego poziomu. Bardzo dobrze, szanuję tą grę, że nie jest aż tak ciężka, jakby mogła być. No i już se straciłem jedno zdrówko. Ale dobra, jeżeli moja walka nie będzie z nim e, zbyt ciężka, to raczej powinno być dobrze. Oj. Trochę trzeba podejść go jeszcze. Oj. Dobra, chodź, tutaj jest... No nie! Ojej.
Mój książę Persji nie zdążył wyciągnąć broni w ogóle. To było trochę niemiłe. W ogóle czy to wszędzie są te spadające platformy? Być może? Nie, tylko z tej prawej strony. Dobra. No dawaj, spadaj stamtąd. No nie spadnie, kurczę. Dawaj. Muszę do niego zbliżyć się jeszcze bardziej. O, super. On też potrafi blokować. Jacyś mocniejsi ci strażnicy są. Najgorzej będzie później. Jak trzeba będzie na fasta to przechodzić, to muszę się nauczyć dobrze walczyć z nimi. Cwaniakami. <gasps> Potion! Elegancko. Kiedy... O, miałem pełne zdrowie. No spoko. A, jak tu spadałem, to się nic nie poruszyło, czyli to raczej znowu nic raczej na nas nie czeka. A może u góry? Bo jest szansa, żeby to sprawdzić. Coś tam jest! Dobra, to od razu sprawdzam. Z tego, co już się nauczy, nauczyłem, te sekrety aż tak dużo nie robią. Hmm. Oj! <gasps> Ja nie wiem, jak to się stało, że ja nie straciłem zdrowia, ale biorę w ciemno. A, kolejny potion tu jest. Może nie warto marnować, skoro i tak mam pełne zdrowie. E, halo, coś tu jest? Nic nie ma. Pełno ślepych zaułków. Hmm. Czyli co się nauczyliśmy do tej pory? Że w sumie bardzo często jest tak, że te sekrety nie odkrywają przed nami nic oprócz potionów. Hmm. Ale i tak je będę sprawdzał wszystkie, żeby wiedzieć po prostu, co tam jest. Coś na górze? Nic a nic. Hmm. Trochę mi się nie podoba to. Hmm. Hmm. Jak wyskoczę z tej dolnej platformy, to raczej dużo się nie stanie. Więc spróbuję z tej. Oj! Nie dokładnie o to chodziło. Powinienem najpierw zacząć biegać, żeby dopiero móc wyskoczyć lepiej. Ale wydaje mi się, że dobrze kombinuję. Pięknie kombinowałem. On potrafi aż trzy bloki przeskoczyć. A to chyba mała podpowiedź, że, nas, że coś na nas czeka tam po prawej stronie. O nie, znowu.
Wystarczy się do niego zbliżyć w sumie i jest już banalny przeciwnik. No, to nam się elegancko tworzy. Czy coś na nas czeka na górze? E, mogę, chciałem to sprawdzić. Nie, nic a nic, dobra. Niech się otworzą te, ta bramka. Chociaż jeżeli, jeżeli nie będzie, nie będę miał żadnego otworzenia po prawej, to znaczy, że pewnie nie będę miał tam już wrócić. A to jest z kolei jakaś platforma, która nic nie robi. To jest ciekawe. Dobra, najpierw sobie zejdę po zdrowie, bo trochę nie mam zbytnio pełnego. Żop. Ciekawe, ile mi to przywraca, czy cały jeden pasek, czy trochę mniej. Dobra, nic tu nie ma, żeby tak się przedostać niżej. A tam jest z kolei jakiś dziwny facet. I już chyba wiem, gdzie to zmierza. <laughs> Jeżeli nie będę w stanie mm, zbyt dobrze z nim zawalczyć, to on mnie bez problemu tam mm, w te kolce zrzuci. No, nie fajnie. Dobra. Ale myślę, że dam radę tego uniknąć. O ile najpierw do niego dojdę. Bo na razie to widać trochę problem z tym. Bo teraz co przeszedłem samego siebie chyba. I to podwójnie. Faile w Prince of Persiach pewnie nie będą mnie opuszczać i przez te nowsze części także. Uplay, Ubisoft bardzo się postarali, żeby ta gra nie była, te nowe gry nie były zbyt łatwe. <laughs> Dobra, szybko. Szybko, szybko, szybko. Pięknie. Coś jest na górze? Nie ma nic. Ech, skoczyć do niego od razu. Dobra, easy. Chyba, że blokuje. Dobra, łatwizna. Leci, lecisz, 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 Prince of Persia. O, niebieski potionek. No weź, chcesz się napić czy nie? Eee, co on robi?
A, bo musiałem, no tak, nacisnąć przycisk odpowiedni. Uuu. A co to? <gasps> Trucizna. Niebieskie to trucizna. Dobra, muszę to zapamiętać, bo pewnie będzie tak przez całą grę. No. Coś takiego było faktycznie. A jest sporo rodzajów tych potionów, z tego co pamiętam. Dobra, tu coś jest. Więc spróbuję się tu dostać najpierw, zanim zawalczę z tym gościem. Życie. Fajnie. A tu na górze, po drugiej stronie. Kolejne życie. Dobra, to będę pamiętał. Przyda mi się chyba już nigdy, bo nie wrócę tam. Uff, dobra, spróbuję do niego podskoczyć jak najdalej. Wyciągnij miecz! Dobra. Trochę straciłem, ale nie szkodzi, ponieważ walki nie takie ciężkie. Ale ten drugi poziom jest już łatwy w porównaniu do pierwszego. O, jak się już ogarnia gra. No oczywiście. Co tam na górze mnie czeka? Widzę, że przy tej stronie nic, a przy drugiej. Bo widzę, że jest prze- ten. Kurde. Księciunio. Widzę, że tam jest przerwa w kafelkach, czyli musi tam coś być. Jest duży flakon! Zestresowany, że tu mogą być jakieś głupie platformy. I mam cztery zdrowia. Dobra, z tego co pamiętam, to mogę spokojnie zejść na te kolce. Więc bez problemu. A tam coś po prawej stronie będzie ciekawego. Nic a nic. Nawet nie ma czasu się zbliżać w prawą stronę. Bardziej. Znaczy, czy próbować zejść niżej, bo wiadomo, że tam nic nie będzie. Dobra, czy to będzie już koniec drugiego poziomu, czy jeszcze nie? Jeszcze nie. Kolce na samym środku. Co przypadkiem jakiś gracz sobie w nie nie wpadł. Bo za szybko biegnie. A ja czekam, aż będzie normalnie spadek tuż przy wejściu z drugiego poziomu. Na pewno w końcu będzie taka sytuacja.
Dobra. Cyk. Trochę się bałem, czy nie spadnie. Ale całe szczęście to nie jest um, jakaś tam inna gra, którą pamiętam z tego, że by się tak stało. Okej. Tam jakby było wyjście, ale w sumie to nie wiem. A tutaj z prawej nie ma nic. Albo i coś jest. Skrótowiec. Zobaczmy w takim razie, co tam jest w tym skrótowcu. Jest platforma. Hej, bo obawiam się, że będę musiał do tej platformy doskoczyć później. O właśnie, żeby sobie przejście odblokować. A co po prawej stronie? <gasps> O kurna. Ja się tu nie spodziewałem cwaniaka. Trzeba do niego najpierw podejść, bo inaczej nie dam rady zadać jakiegokolwiek ciosu. I tu nie ma nic chyba. No dokładnie, nie ma nic, nic. Będę musiał zapamiętać, gdzie jest ten duży potion, bo ja potem jak będę wracał, to będę oczywiście wracał, żeby mieć lepszy czas na zapis i tak dalej. Ech, dobra. Czy da się to zrobić w ten sposób? Kurw. No cóż. Ale co? No dokończę ten poziom. Okej, jestem w tym miejscu już. Hmm. Czy tym razem moja postać będzie mogła normalnie skoczyć? Dobre pytanie, nie? Zaraz zobaczymy. Może tym razem by się to mogło w końcu udać. Może rozpędzę się trochę z większej odległości. Jest, udało się. Teraz może... Okej. Dobra, cudem się tu złapał. I w sumie tak też mogłem wcześniej. I przechodzimy przez drzwi w końcu. Parę razy mi się zginęło od strażników, ale co tam. <laughs> Ta, zauważyłem też, że jak się idzie z shiftem i się puści shifta, to nasz książę wykonuje kolejny, e, kolejny doskok, co jest takie średnie trochę. Ech, bo trochę utrudnia grę. Ale dobra, mam nadzieję, że odcinek się podobał. Liczę, że będziecie oglądać kolejne. Na razie.